Przygotuj paczkę na maskę. Ukształtuj mokrą chusteczkę. Pokoloruj i namaluj zabawny pyszczek tygrysa. Zacznijmy zabiegi urodowe. Glory budzi się senna i z rozczochranymi włosami. Obudziłeś mnie na czas, piesku. Trzeba się sobą zająć. Potrzebuję maseczki. Chcę być tygrysem. Hał, hał! Pies przestraszył się, widząc swojego człowieka. Nie ma co się bać. Wszystko jest dobrze.
Hey!
Ale piesek boi się tygrysa. Zobacz, zdjęłam maskę. Poznajesz mnie? Pies cieszy się, widząc znaną buzię. Wytnij takie elementy z gumy piankowej. Pokryj materiałem. Następnie połam drut. Zrób ramkę. Przytnij mieszadła do kawy i drewniane szpikulce. Podstawki są gotowe. Zamocuj fotel. Mały podnóżek bardzo do niego pasuje. Krzesło do pedikiru jest marzeniem każdej kosmetyczki. Dziś sam Shrek postanowił udać się do salonu.
Oh.
Nie sądzę, że jego stopy będą bardzo czyste.
Oh my.
Hej, jestem!
Hi.
Ble, te stopy od dawna nie były zadbane. Co ma zrobić? To jej praca. Siadaj. Ups, Shrek za dużo waży. O, co się dzieje? Wybacz, łamaga ze mnie. Samantha uciekła i wróciła z ręką. Zrób coś. Od razu wyczarowała nowy fotel. Weźmy się do pracy. Użyj dużego pilniczka, by pozbyć się skórek. Wszędzie jest brudek. Jeszcze kilka ruchów i stopy wyglądają świetnie. Podczas pracy Samantha z rozpędu pomalowała paznokcie na różowo. Oj, to na koszt firmy. Nie prosiłem o lakier. Wszyscy będą zmieszani. Klienci potrafią być tacy wymagający. Lalka Daisy zakłada torebkę. Zrób czapkę klejem na gorąco. Hubba Buba rozwinęła się dla nas. Przyklej żelkowe przedłużenia włosów, tworząc modną fryzurkę. Ma słodkie koki po bokach i czokera na szyi. Jest czarująca. Co za dobry dzień. Czemu nie pójść do parku? Zjem moją ulubioną Hubba Bubę. Ale jest jeden problem. Ktoś przykleił gumę do ławki i przylepiła się do włosów. Jak mam je teraz rozplątać? Mam pewien pomysł. Teraz moja ulubiona guma będzie również na mojej głowie. Wróciła z parku odmieniona.
Ludzie podziwiali jej fryzurę. Wow, to jest takie kreatywne i odważne.
Mhm.
Ten chłopak odgryza kawałek włosów. Nie chce zmarnować okazji. Daisy dzieli się również z inną dziewczyną. Teraz rozmawiają wspólnie o ulubionych smakach gumy. Zrób rzędy ze słomek. Ściągnij w ten sposób. Ukształtuj tubę. Etykietki z księżniczkami pomogą nam rozpoznać, która farba jest która. Egzaminy są takie stresujące. Dzień dobry. Wybierz pytanie. Które wybrać? To. O nie, nie znam odpowiedzi. Niestety nie ma możliwości poprawienia egzaminu. Wróć za rok. Co mam teraz zrobić? Powinnaś przyłożyć się do nauki. Antonio nudzi się w salonie. Bum! Gdy stylista umieszcza znak z powrotem na miejsce, wbiegła Angelika. Niech mi ktoś pomoże. Po wysłuchaniu jej historii Antonio odrzekł. Dobrze, wymyślimy coś. Usiądź. Powinienem je przyciąć? Nie, żadnego cięcia.
Mm-mm.
No to może użyjemy nowej farby. Hmm, nie mogę się zdecydować. Daj mi wszystkie kolory, jakie masz. Wkrótce nowy wygląd jest gotowy. Antonio jest prawdziwym profesjonalistą.
Wow.
Fajnie wyglądasz. Dzięki, jesteś moim wybawcą.
Thank you.
Angelika wróciła na egzamin. Profesor poprawia okulary. Ta twarz wygląda znajomo, ale to musi być nowa studentka. Zapamiętałbym taką fryzurę. Wybierz pytanie.
Okay.
Trik zadziałał. Warto się uczyć. Zrób kawałek na etui z brokatowego papieru piankowego. Pstryk, pudełko jest gotowe. Dodaj przedziałki i małe lusterko wewnątrz. Nie zapomnij o zatrzasku. Stary pędzel i szpikulec stworzą razem mały pędzelek. Plastikowy element staje się kolorową paletą cieni do powiek. Różowa tektura opakuje całość. Teraz widać wszystkie kolory. W tym pudełku mieszczą się wszystkie kosmetyki. Cienie, pędzel i różne pomadki. To bardzo wygodne. Makijażystka relaksuje się w domu, przyglądając laligrama. Potrzebuje pomocy na już. Hailey zbiera swoje rzeczy, ale wypadły jej wszystkie kosmetyki. O, może powinnam włożyć je do worka na śmieci. Nie, to nie wystarczy. Dobrze, przyniosłam pudełko. Tak jest znacznie wygodniej. Muszę biec. Hailey biegnie do przyjaciółki. Puk, puk. Ojejku, nie poznałam cię.
Mhm.
O ludzie, wejdź do środka.
Uh-huh.
Najpierw to zmyjemy. Makijażystka szybko poprawia stylizację. Brawo! Z takim makijażem herbatka od razu staje się smaczniejsza.
Wow.
To plastikowa zakrętka i słomka. Połącz je i pomaluj na srebrno. Dokończ wstawkami z papieru piankowego. Stare słuchawki już słabo działają, ale możemy wykorzystać je do wyrobów. Dodaj klamkę z teksturą i panel kontrolny. Ta dziewczyna czeka na koleżanki. O, niedługo będą. Gotuję posiłek. Matko, zapomniałam wysuszyć włosów, a zostało mi tak mało czasu. Dobrze, że mam nową suszarkę. Ona da sobie radę.
Yes.
Ta suszarka stworzy piękną fryzurę, ale mam szczęście, że ją mam. Karol w końcu wita swoich gości. Świetnie wyglądasz.
Uh-huh.
Wy też. Dziewczyny spędziły miło czas. Znalazłyśmy głowę lalki. Przyda się. Zamocuj zakrętkę od maskary. Podkreśl szyję. Satynowe tasiemki staną się blond lokami. Ta fryzurka jest doskonałej jakości. Możesz ćwiczyć różne uczesania, ile dusza zapragnie. Lucy przyszła do domu z nowym nabytkiem. To nowy manekin. Marzyłam o byciu fryzjerką, ale muszę codziennie ćwiczyć. Mam do tego smykałkę. Kilka ruchów i stylowy irokez jest gotowy.
Yay!
Świetna robota! Teraz mogę wyjść ze znajomymi. Nie rozumiem dzisiejszych trendów. Zakrętka i słomka razem stworzą prostownicę. Przytnij koniec, zakryj i pomaluj. Wytnij okrągłe krawędzie na zapięcie prostownicy. Połącz je i podkreśl na niebiesko. Dodaj brokat. Prostownica jest gotowa. Zamocuj ozdoby na szpikulcach. Pomaluj rączkę. Wklej wkładkę z papieru piankowego. Pokryj wszystko kolcami. Mamy szczotkę. Zrobiliśmy połówki nożyczek, używając lustrzanej tektury. Bardzo wygodnie je się trzyma. To świetne narzędzie dla każdej fryzjerki. Roxy przyszła do salonu po próbie ścięcia włosów w domu.
Hi.
Możesz naprawić ten koszmar?
Hmm.
Od tego jestem. Wiem, że dasz sobie radę. Mamy nowe narzędzia. Profesjonalistka ciężko pracuje nad poprawieniem fryzury. Przytnij włosy i zakręć. Jesteś niesamowita. Dziękuję. Miło mi, że jesteś zadowolona.
Dobry poranek zaczyna się od kawy i nowinek. Zobaczmy, co dzieje się w świecie mody.
Hmm.
O, wyszły nowe witaminy. Potrzebuję ich do moich łamliwych włosów.
Mhm.
Zamówię je. Sam Antonio dostarczył kosmetyk. Jego firma zajmuje się dostawą do domu. Podążaj za instrukcją, bierz jedną tabletkę dziennie. Oczywiście, rozumiem.
Okay.
Dobrze, spróbujmy. Jedna tabletka, nie widać efektów.
Mm-mm.
Jeszcze jedna. Albo wezmę wszystkie od razu, to powinno zadziałać. Bzium! I Nancy wyrosły włosy roszpunki. Wow! Te miękkie loki i długość. To cud!